Marzenia druhów ochotników z Mielcuch w gminie Czajków spełniły się. W miniony wtorek, dwudziestego dziewiątego grudnia, do jednostki dotarł nowoczesny wóz ratowniczo-gaśniczy. W hucznym przywitaniu wzięli udział nie tylko druhowie, ale również licznie zebrani przed remizą mieszkańcy wsi. W normalnych warunkach koszt takiego samochodu wynosi około osiemset tysięcy złotych. Za wóz, który trafił do jednej z czajkowskich jednostek, nie zapłacono jednak ani złotówki. Gmina Czajków, a dokładnie Mielcuchy, zwyciężyły bowiem w organizowanej przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji bitwie o wozy. Nowy wóz jest nagrodą rządzących za najwyższą frekwencję w wyborach prezydenckich wśród wszystkich gmin byłego województwa kaliskiego, która we wsi Mielcuchy przekroczyła siedemdziesiąt sześć procent i tym samym strażacy z miejscowej O S P stali się właścicielami fabrycznie nowego, średniego wozu ratowniczo-gaśniczego marki Volvo. W miniony wtorek samochód oficjalnie został przywitany w jednostce.
No tak jak widać, <laughs> społeczność się zebrała, wóz jest nowy, uciecha wiel-, wielka. Myślę, że no, no wydarzenie, bardzo wiel-, wielkie wydarzenie.
Nowy wóz bojowy zastąpił dwudziestoośmioletniego Mercedesa i zajął miejsce w garażu obok jedenastoletniego Mana. Zanim jednak to się stało, został doposażony. W jakie sprzęty dokładnie?
Zestaw hydrauliczny cały Lukasa, średni, yy, kompletny, pompy, pompy pływające, pompa szlamowa, R jeden, cały zestaw deski, plecak, yy, agregat, yy, armatura wodna.
Pieniądze na ten cel, czyli dokładnie około sto tysięcy złotych, pochodziły już z budżetu gminy Czajków.
Mieliśmy pewne braki w wyposażeniu sugerowane przez Komendę Państwową Straży Pożarnej w Ostrzeszowie, natomiast chcieliśmy, żeby w tym samochodzie te wszystkie braki były uzupełnione jako nowy sprzęt. Dlatego Rada Gminy przeznaczyła tą kwotę i ta kwota została tutaj, za tą kwotę został zakupiony sprzęt i on w tej chwili już znajduje się w większości na tym samochodzie.
Po miesiącach oczekiwań wreszcie nadszedł wielki dzień. Wóz przyjechał do Mielcuch.
Wielki sukces całej gminy i wszystkich mieszkańców gminy Czajków, bo wszyscy na to zapracowali. Także cieszymy się, cieszą się wszyscy, stąd ta obecność tutaj no, większości mieszkańców naszej wioski Mielcuchy.
Były fajerwerki, race, szampan i tłum mieszkańców.
Troszkę żeśmy się do tego przygotowywali. Był czas się przygotować, bo no, ten samochód też nie przyszedł z dnia na dzień, tylko musieliśmy czekać za karosacją, za przygotowaniem i tak dalej. Także to był taki czas, kiedy mieszkańcy myśleli, jak to zrobić, żeby było fajnie. A tutaj nasza straż w Mielcuchach, zarząd zawsze nas czymś miłym zaskoczy. Także bardzo miło.
Swojego zadowolenia nie krył również komendant Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrzeszowie.
Bardzo się cieszymy, że kolejna jednostka wzbogaciła się o tak specjalistyczny sprzęt jak ten, ten samochód średni, z, z, z tym wyposażeniem, z zestawem ratownictwa technicznego. Zdajemy sobie właśnie z tego sprawę, że dosyć długą odległość mamy tutaj Państwowej Straży Pożarnej i że tutaj ten samochód po prostu wzmocni cały system. O S P Czajków, O S P Mielcuchy są w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym i każdy, każdy nowy sprzęt z, z takim wyposażeniem dla nas jest niesamowita radość.
Wtorek dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z pewnością na stałe zapisze się w historii wsi, a przede wszystkim w Ochotniczej Straży Pożarnej w Mielcuchach.